Hello to all of you, our startup heroes. We try to bring new people to the entrepreneurship world. We count on you. We are now opening this contest. This contest will have 5 major prizes.
Odwaga biznesowa to jest <laughs> zdolność do podejmowania decyzji, do zmiany, a do robienia rzeczy inaczej, co się może udać albo nie udać.
Bez motywacji do rozwoju nie osiągamy swoich celów. Po prostu.
Innowacyjność to szukanie rozwiązania. Innowacyjność to jest działanie poza standardami. Innowacyjność to jest dobrze rozumieć swojego klienta.
Człowieka wytrwałego w działaniu, w biznesie poznać się po tym, że wykazuje się rozsądkiem.
Odpowiedzialność za inne to jest zrozumienie, że biznes się nie robi tylko dla pieniądza.
We'll have 5 prizes, one for each of these attributes. The special award, the conditional award for great ideas that Eurocash can use, it's 20,000 zlotys in cash, plus opportunity of probably working on your idea. It's a lot. So if you feel you have all these characteristics and you are a real entrepreneur, I will set to wish you good luck. No good luck. Work hard and apply for us. Thank you.